Za mną trzy big bagi wypełnione keramzytem. Zaczynam wykańczać drugi domek. Długo na to czekał. Ponad rok, właściwie to półtora. Także nie ma co zwlekać. Mam ambitny plan w tym domku naprawić trochę błędów, które popełniłam w pierwszym domku. I tutaj mam zamiar naprawdę dobrze ocieplić podłogę, więc wsypuję keramzytu po kokardę. Jest go tyle, żeby wypełnił przestrzenie aż na wysokość tych belek podłogowych. A jeszcze dopcham wełną naturalną z owiec. Przez te półtora roku drugi domek służył głównie jako rupieciarnia. Tak więc musiałam go uporządkować, zabrać wszystkie rupiecie, które tu były. No i zabieram się do pracy.
Ten wózek działa jak wywrotka, ale zacznę od najdalszego rogu domku, gdzie nie dojadę niestety tym wózkiem. Więc nadal wiaderko i ręczna robota. Teraz się nie śpieszę tak jak z tamtym domkiem. Wtedy nagliła mnie potrzeba wyprowadzenia się z przyczepy kempingowej. I pamiętam, że chyba na dwa wiadra nosiłam ten keramzyt. Było lato i chyba uporałam się z półtorej domku w 2 dni. Dobra, na razie nalajcie. Może wykorzystam efekt wywrotki na wiadrze. Czuję, że mogłoby to nie być precyzyjne. Tak. Robię to sama. Zrobię. Nie wiem kiedy. Ale kiedyś zrobię. W ten sposób to można oszaleć. Skonstruowałam coś na kształt rampy, po której mój wózek będzie dojeżdżał jak najdalej się da, tyłem. Muszę filmować tak, bo tylko z tej strony mam tą soczewkę dobrą. No i będzie jechał. Dojechał aż dotąd. Teraz mój cudowny wózek ma tutaj takie coś. Upsi. I nie wiem, czy było cokolwiek widać.
Chyba usprawniłam proces. Okej, rampa takiej długości powinna wystarczyć, będę szła sekcjami. Najpierw od najdalszej części do połowy będę przerzucać rampę <laughs> na kolejny segment i tak do końca domku. A jeszcze mogę balkonowymi coś ładować. I może skończę przed końcem świata. Teraz można zobaczyć, co chcę osiągnąć. Teraz usypałam taką warstwę, a tu można zobaczyć w zeszłym roku, na ile wystarczyło keramzytu. Powinnam właściwie go w całości wsypać w tamtym domku. No ale jak to w ferworze budowlanym, ogarniając dwa domki, w pewnym momencie musiałam podjąć decyzję, żeby przerzucić wszystkie siły i materiały tylko na jeden. No i zrobiłam to za późno. Powinnam to zrobić już na etapie keramzytu. I też wrzucić cały tam, byłoby, myślę, cieplej od podłogi. Myślę, że na dzisiaj wystarczy, jak na pierwszy dzień. A tyle ubyło z Big Baga.